Ale kolorek. A ktoś mógł sobie chociaż go umyć. Czy ktoś coś napisał, o co chodzi? Nie, nie napisał. No to trzeba poszukać maila. Zatem amor mamy już umyty, Bomber pięćdziesiąt pięć R C trzy Titanium. Będziemy sobie go robić. W nim przede wszystkim chodzi o zrobienie podstawowego serwisu wymiany oleju, smarowanie. I jest jakiś problem tutaj przy komorze po prawej stronie, a już widzę, ktoś tutaj jakiś kawałek gumy czy dętki podkładał czegoś, bo tu chyba uchodziło komuś ciśnienie. Zerkniemy na to uszczelnienie tutaj od razu i postaramy się jakoś temu zaradzić. No zaczynajmy. Odkręcam preload na maksa, tak samo upewniam się, że mam wykręconą kompresję, rebound też miałem odkręcony. Imbusik dwójeczka, mając od razu. Ok, czyli tu ciśnienia nie ma żadnego. Pokrętło schodzi. No dlatego tak to ciężko chodziło, bo tu nie ma kuleczki. A załatwimy tu jakąś kuleczkę, to będzie ładniej chodzić. Dwudziestka czwórka. Korek sobie odkładamy. Plasticzek. No i sama sprężyna. No sam olej nie wygląda najlepiej. O Jezus. Dobra, to mamy zlane. No. Olej silnikowy. I to taki z brokatem. No ale tak to bywa w sprężynach. Ok, tutaj klucz jak do kasety. I jak to mamy? Delikatnie naciskamy. No jest ciekawie. Zlejmy. Uch, Holender. No i olej. No wygląda tak, jakbyśmy się spodziewali. No iście brokatowy, intensywnie wyeksploatowany. Ciach tu, żeby się jakoś bardzo nie lało. Dobra, tu też ciach i odkręcamy doły. Tutaj po stronie sprężyny imbus piątka. Dobra, śrubka wykręcona. A tutaj mamy pokrętło i z dwóch stron imbusiki półtoróweczki. Raz jedną stronę popuścić, przekręcić o pół obrotu drugą i ten korek od podkrętła nam schodzi. Dobra, i siedemnastką albo tak jak ja knipeksem popuścić, potem to już palcami w miarę idzie. I jakby wam się przyblokowało w ten sposób, nie chce wam się wykręcić, bo wam się kręci właściwie bez końca, no to W zasadzie to nigdy nie siedzi tak mocno, żebyście nie byli w stanie tego palcami zrobić, ale jeśli przytrzymujemy sobie jego i w ten sposób wykręcamy nakrętkę, dokładnie w ten sposób. I co tam jeszcze zostało, to do zleweczki ciach. Golenie ładnie obcieknął. I w międzyczasie, jak tutaj wszystko nam ścieka, ja sobie rozebrałem te elementy z o-ringów, no to banalna sprawa, bierzecie pik, podważacie o-ring, wyciągacie go, czyścicie. I ja z tymi elementami mam to zrobione, to raczej nie sprawia żadnego problemu. Natomiast top cap od sprężyny z regulacją jej preloadu ma o-ring tutaj, co no jest również raczej oczywiste, ale w tym miejscu trzymający ten element mamy pierścień zaciskowy, który jakimś płaskim, ostrym śrubokrętem w tym miejscu. Ok, on się powoli wysuwa, ja sobie go przytrzymam palcem, żeby mi nie wystrzelił. Jak mam go ściągniętego, to możemy sobie ten element tutaj zdjąć. Możemy sobie ten element tutaj wykręcić, dlatego że jeśli chcemy sobie to porządnie przeczyścić, to by się to przydało. I w ten sposób mamy to rozebrane wraz z o-ringiem i pierścieniem zaciskowym. To do czyszczenia, więc możemy sobie wyciągać sam tłumik i musimy sobie to troszkę porozbierać, dlatego że z tego co zrozumiałem, w tym miejscu uchodzi nam ciśnienie, więc będziemy potrzebowali cieńszych segerówek. Ok, seger wypada. Płaskie szczęki tu. Odkręcamy w tym miejscu. To mamy wykręcone. Imbusik dwójka. Sprężynka w środku. I kuleczka za nią. I wypychamy sobie całość. I tutaj mamy te elementy rozłożone. To on musi być winowajcą. Oczywiście jeśli rozbrajamy tu już uszczelnienia, no to jeszcze ten o-ring z top capu. To całe do czyszczenia i ja muszę sobie dobrać taki o-ring. No i będziemy ten element zaraz składać. Tu dla osób zainteresowanych to jest od reboundu pokrętełko, jak sobie to tu będzie olej jeszcze pewnie leciał. Wkręcamy. To zostaje tak jak jest. To sobie podnosimy w ten sposób. Tutaj mamy kolejny pierścień Segera. Podważamy i on nam wychodzi w ten sposób. Ciach. No i tu mamy po prostu sprężynę negatywną. To na sprężynę przypada w ten sposób.
Resztki folii jeszcze, nie? Hm, ciekawe, bo wiecie, tutaj nie ma nic, bo ktoś już to na pewno rozbierał, ale swego czasu te całe sprężyny były w folii. Zatem to zostawiam tak jak było, to sobie wyczyszczę. I tutaj mamy taki gruby odbój i od tej strony też jest o-ring. One funkcji uszczelniających tutaj nie spełniają, a bardziej odpowiadają tylko za to, żeby się po prostu ten metal nie tłukł ani o seger z tej strony, a tutaj żeby o ten plastik, ten bezpośrednio metal się nie odpierał, a na samym odboju. Więc wyczyszczę sobie to w takiej formie jak tutaj jest. Tak samo czyścimy lagi. Jeśli chodzi o dół, to tutaj mamy kompleksowo, czyli kurzówki, pod spodem filce smarujące, które sobie od razu wyciągniemy i pod spodem olejówki. W tym wypadku no tego nie wymieniam, więc wyciąganie i ponowne tego nabijanie to po prostu byłoby większe ryzyko, że to uszkodzimy. Tutaj same uszczelki naprawdę wyglądają w porządku, więc ktoś prawdopodobnie jakiś niedawny czas temu je wymieniał albo po prostu są w tak dobrym stanie utrzymane. Wypłukam sobie dolne lagi i widzimy się przy składaniu. Ok, i jak mamy wszystko wyczyszczone, ładne zdjęcia na media zrobione i ten o-ring, który był głównym powodem puszczania ciśnienia, e, mamy dobrany, bo mam tutaj świeży, nawet chyba widać, że jest troszkę grubszy. Grubszy dlatego, że ten już bardziej wygląda jak taka opaska, jest taki wytarty, cieniutki. Bierzemy się za składanie. Pierwsze co to ten pierścień rozporowy, który tutaj idzie nam w lagę, w ten dalszy rowek, w lagę sprężynową. On po prostu tutaj ma sobie trafić, on jest dość mięciutki. O właśnie, ma wskoczyć i on ma wskoczyć po to, żeby tutaj tą podkładkę ograniczającą komorę negatywną od spodu przytrzymywać i żeby ona nie wpadała tam całkowicie głębiej. Więc w ten sposób bierzemy sobie szczypce do segerów. Ok. I to mamy zamontowane. Możemy sobie sprężynę wcisnąć. To jak mamy wciśnięte, to możemy sobie składać te elementy odpowiedzialne za preload sprężyny. Bierzemy ten srebrny element i o-ring, który będzie na niego przychodził. Ja sobie używam do tych elementów P M A sześćset i w dalszy rowek, nie ten pierwszy, bo ten pierwszy rowek jest dedykowany dla pierścienia zaciskowego, który będziemy tu montować. Ja po założeniu tego o-ringu jeszcze dołożę sobie tu trochę smaru. Teraz od tej strony wkręcamy ten szary element w ten czarny i możemy tutaj, są specjalne rowki, żeby te kanty w nich siadły i żeby ten czarny element się nie kręcił, tylko przy wkręcaniu i wykręcaniu srebrnego on się obniżał i podwyższał, co po prostu naciska na sprężynę.
Dociskamy równo i już ten element siedzi sztywno, dlatego że tutaj przytrzymuje go ten o-ring. Bierzemy sobie pierścień zaciskowy, cienkie, płaskie szczypce i jak sobie przyciśniemy w ten sposób, to mamy wszystko gotowe. O-ring z P M-em ląduje na top capie i w ten sposób przygotowany mamy gotowy do wkręcenia w lagi. I montujemy to wszystko, zaczynamy wkręcać. I na razie wkręcamy tak palcami, tak zostaje. Tutaj mam korek, sprężynkę i przygotowaną kuleczkę, której nie było, dobrałem sobie to z wolnobiegu jakiegoś czy czegoś. Bierzemy sobie ten element od reboundu. Na to nakładamy o-ring, który dobrałem. Na wierzch tego też P M-ik ładnie. Dobra. To sobie wkładamy delikatnie. Bardzo satysfakcjonująco ładnie wskakuje na swoje miejsce. Tą metalową podkładkę ciach. Ja sobie ją dopycham delikatnie na jej miejsce. Seger ciach. Ciach, segerek na swoim miejscu. Kuleczka, sprężynka, śrubeczka, imbusik ciach. Wkręcam tyle. Sprawdźmy, jak się kręci, czy... I ładnie klika, także tutaj mamy w porządku. To sobie złapiemy tu. Teraz montujemy sobie cały szaft. On wpada na swoje miejsce. Dobra, i mamy założone. Ja sobie tu nakładam korek, dlatego że jak poczuję pierwszy opór, to w tą srebrną część, czyli ten szafcik, o, o, i tu jest, odkręca się, a dokręca się i jest opór, co znaczy, że trafiłem sobie tym złotym elemencikiem. Dokręcamy palcami ten czarny element i kontrujemy sobie srebrnym do góry. Knipek sami łapie w tym miejscu, przytrzymuję ten czarny i jest wystarczająco, to się wszystko trzyma i w ten sposób przygotowany tłumik mam gotowy, żeby założyć sobie o-ring. To mam założone, wkładam sobie tłumik i lekko palcami. I teraz bierzemy sobie wyczyszczone lagi, biorę sobie filce i tu do strzykawki mam nabrane. W międzyczasie mogę sobie namoczyć filce. One nabiorą oleju, moczę w tym, co będę zalewał, a zalewam siedem i pół W. No i namoczone filce trafiają na swoje miejsca.
Tak zrobione. Slick Honey. Wygładzamy sobie. Też staramy się tych filcy nie zapchać. No i ja sobie tutaj dam na uszczelkę kurzową. Troszkę głębiej sięgnę palcem na olejówkę. Wszystko wygląda w porządku, więc mogę sobie montować. Tutaj jeszcze przed samym nasunięciem na same golenie trochę smaru tego Slick Honey. Wszystko się nasunęło gładko. Skręcimy sobie dół. Od góry zalejemy olejem, skręcimy i będzie już blisko końca. O-ringi, trochę P M A, tutaj mamy jeden, ten od regulacji kompresji z wierzchu. Wciskamy w ten rowek. Jak wylądował w rowku, to możemy sobie wziąć trochę P M A, dołożyć tutaj. Nie ma co nakładać na niego Slick Honey, wystarczy P M sześćset. Jest gęstszy, będzie dobrze tutaj uszczelniał. I w ten sposób jedna strona jest gotowa. Drugi o-ring, ciech. I na śrubę mocującą o-ring tak samo. I wchodzi tutaj imbusik piątka. Z wyczuciem, nie jakoś mega mocno. To się ma po prostu trzymać i uszczelniać. Wykręcamy sobie koreczek od sprężyny po to, żebym mógł całość ścisnąć. Tutaj wychodzi mi ten szafcik. Dociskam wszystko. Zaczynam nakręcać palcami. Mi jest wygodniej po prostu w drugą stronę, więc przytrzymam. Dokręcam palcem. Jak już chwyci, to spokojnie dokręci się siedemnastką. No i powinno się trzymać. I teraz robimy sobie tak. I to jest dobry moment, żeby sobie to wszystko pozalewać. W stronę sprężynową osiemdziesiąt mililitrów, w stronę tłumika dwieście czterdzieści pięć. Zalewamy, zakręcamy, no i będzie po robocie. osiemdziesiątka tutaj zalana, druga setka i jeszcze czterdzieści pięć. To mamy, skręcamy. Pokrętło od preloadu zapakować. Tutaj była trochę P M A w jedną z tych dziurek. Wklejamy sprężynkę. Postaramy się nakleić na tym smarze kuleczkę. Przykładamy tak, żeby kulka się schowała. To dociskamy sobie, trzymamy cały czas, żeby ona się nie wyślizgnęła. Śrubka mocująca to pokrętło na imbus dwójkę. Ładnie klika. Teraz ostatni o-ring, który został nam tutaj na placu boju, to ten o-ring, który z delikatną ilością smaru przypada tutaj na pokrętło od reboundu. Owszem, jeśli dostrzegliście, no to jeszcze jeden o-ring to ten, który wraca do klienta z jego gumką, którą sobie tutaj uskuteczniał. Możemy sobie to obrócić, bo zostało nam do montażu Pokrętło od kompresji, do którego potrzebujemy imbusa półtora. Dokręcamy sobie z jednej strony do pierwszego oporu i z drugiej strony do oporu i możemy sobie sprawdzić, czy to wszystko nam w miarę działa. To wsparcie powietrzne, no to tak do jednego bara, nie? piętnaście P S I, lepiej nie przesadzać. Ja sobie to dopompowałem po to, żebym po prostu jutro sprawdził, czy dalej te piętnaście P S I będzie się tam trzymać. I tak oto bomberek jest gotowy. Jeśli tam byłaby ta folia, którą ja w postaci tych opiłków wyciągnąłem z dolnych lak, a raczej wypukałem stamtąd, no to prawdopodobnie ten dźwięk nie byłby tak dotkliwy, ale teraz słychać to bardzo, dlatego że ta sprężyna po prostu tutaj obija się o wewnętrzną część tych górnych lak, no i taki dźwięk właśnie wydaje. Tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się. Cześć. Słychać tłumik. Żadnego pukania. Także sprawdziło się.